Usiądź lub połóż się wygodnie i poczuj swoje ciało. Zamknij oczy i zwróć uwagę na swój oddech. Z każdym wdechem poczuj, jak obecność tej chwili wypełnia cię spokojem, a z każdym wydechem pozwól odchodzić wszelkim rozproszeniom. Jesteś tutaj w pełni obecny, w pełni obecna, w pełnej gotowości, by zanurzyć się w tej chwili. Powtarzaj w myśli bądź na głos. Z każdym oddechem uwalniam blokady dotyczące pieniędzy. Przyjmuję finansowe wsparcie z wdzięcznością. Z każdym oddechem uwalniam blokady dotyczące pieniędzy. Przyjmuję finansowe wsparcie z wdzięcznością. Z każdym oddechem uwalniam blokady dotyczące pieniędzy. Przyjmuję finansowe wsparcie z wdzięcznością. Z każdym oddechem uwalniam blokady dotyczące pieniędzy. Przyjmuję finansowe wsparcie z wdzięcznością. Z każdym oddechem uwalniam blokady dotyczące pieniędzy. Przyjmuję finansowe wsparcie z wdzięcznością. Z każdym oddechem uwalniam blokady dotyczące pieniędzy. Przyjmuję finansowe wsparcie z wdzięcznością.
Z każdym oddechem uwalniam blokady dotyczące pieniędzy. Przyjmuję finansowe wsparcie z wdzięcznością. Z każdym oddechem uwalniam blokady dotyczące pieniędzy. Przyjmuję finansowe wsparcie z wdzięcznością. Powoli zwróć uwagę na otaczające Cię dźwięki i przestrzeń wokół Ciebie. Poczuj, jak Twoje ciało osadza się w tu i teraz, jak Twoje dłonie, stopy i całe ciało są zakorzenione w chwili obecnej. Weź głęboki oddech. Otwórz oczy i przyjmij tę chwilę z pełną świadomością, w pełni gotowości, aby kontynuować swój dzień w spokoju i harmonii.